Cześć, witajcie, Detailingowy Dziadzia. Dzisiaj już oficjalnie kanał nazywa się od wczoraj w sumie, ale dzisiaj już oficjalnie mówię Detailingowy Dziadzia. Yy, nie będzie już Rygrysa, chociaż miło wspominam Tigrę, także yy, pamięć o niej na pewno będzie siedziała długo, bo to było miłe, sympatyczne autko. No dobrze, dzisiaj test dressingów do opon, który wymyśliłem sobie pół roku temu, dokładnie dziesiątego czy trzynastego października popełniłem aplikację. Chciałem sprawdzić y, trwałość dressingów, słuchaj, na warunki atmosferyczne. Tak jak widzisz, y, tak jak widziałeś w y, wcześniejszych filmach y, z tej trwałości, opony sobie tam leżą. Leżą, gniją, zaczyna już trawa przez nie wyrastać. E, jeden zawodnik już wymiękł. Ja tutaj mam mm, woreczek foliowy z karteczką, żeby nie zapomnieć, który dressing jest na danej osobie, na, da, na danej osobie, <laughs> na danej oponie. E, nie ma szans, żebym zapamiętał. Mm, pomimo, że każda opona i felga jest inna, nie zapamiętałbym. Tak naprawdę powiem Ci szczerze, że nie wiem, nie mam pojęcia. Więc zobacz, jak wygląda sytuacja po pół roku, a na koniec filmu otworzymy magiczną, magiczny woreczek i zobaczymy, który zawodnik moim zdaniem wymiękł jako pierwszy. Zapraszam Cię do dalszej części filmiku.
Tak jak zauważyłeś, operatorem był syn, pokazał swoją gębuchnę. Nie wycinałem, niech się chłopak cieszy. <laughs> Chciał pokazać uśmiech, no niech ma. Wracając do samego testu. Aplikowane pół roku temu, ostatni film był trzy miesiące po aplikacji i później stwierdziłem, że nie będę dotykał przez trzy miesiące. Zacznie się wiosna i wtedy dopiero podbiję do opon. Na filmie, tak jak widziałeś, pierwsze podbicie z koneweczką. Sprawdziłem hydro, dwójeczka wypadła najgorzej, ale sobie myślę, ok, siedzi tam grubo brud, zmyję ten brud pianą neutralną, yy, nie założyłem gum, wybacz, tu jest mój błąd, zawsze zakładaj gumy. Pomimo że nie dotykałem chemii, nie było szans, żeby jej dotknąć, ale nie rób tego, ja się zakręciłem, wybacz. Yy, przemyłem pianą neutralną, opłukałem i co się okazało, dwójka wypadła najgorzej, w sumie to już tam nie ma nic. O dziwo, dwie opony są szrotówy w stanie masakrycznym i powiem Ci szczerze, jestem w szoku. Odpadła opona z dressingiem, która jest w najlepszym stanie opona tak naprawdę. Najlepszej jakości. Jedyneczka, szrotówa, trzyma się elegancko. Dwójeczka, którą trzymam właśnie, dla mnie już odpadła. Trójeczka jest spoko, czwóreczka jeszcze się broni, ale tutaj myślę, że za miesiąc tam już nie będzie nic. Więc yy, moim zdaniem, z tego co zauważyłem, dwójka odpada jako pierwsza w teście, można powiedzieć takim mm, trwałości, no kurczę, atmosferycznym, no na warunki, o, na warunki atmosferyczne, o właśnie. Najpierwsze, jeżeli chodzi o test warunków atmosferycznych, testu dressingów, trwałości, odpada dwójka. I teraz komisyjnie otwieram, specjalnie y, podwójna folia, y, żebym wiedział, jaki dressing. Nie ma szans, żebym zapamiętał, pomimo że każda felga, każda opona jest inna, nie zapamiętam, bo nie ma szans, stąd właśnie te karteczki. W sumie to jestem ciekawy, co odpadło, bo powiem Ci szczerze, że moim zdaniem położyłem cztery konkretne dressingi, które lubię. I tu jako pierwszy, na, podkreślam, na najładniejszej oponie odpada, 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 uuu, J-On Tire. Mój ulubiony, kurczę, dressing. Jeden z moich ulubionych. Tak naprawdę to go bardzo lubię. No to jestem trochę załamany. No kurczę, nie spodziewałem się. Yy, piękna oponka, fajny dressing i odpada w warunkach yy, trwałości, można powiedzieć, na warunki atmosferyczne. O, odpada J-Onic.
Za miesiąc postaram się albo za dwa wrzucić taki kolejny film. Szkoda, że on odpadł, bo go lubię. Bardzo fajny dressing. Wpadnie kolejny test i myślę, że czwóreczka odpadnie. Zobaczymy, który zawodnik okaże się, który zawodnik, który w sumie, który odpadnie następny. Także zostało nam jeszcze trzech zawodników. Dzięki za obejrzenie. Szkoda, że odpadł Jayon, bo go lubię. Dzięki za obejrzenie. Ja się z Tobą żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!